Dzisiaj lustra kojarzy się ze szkłem, ale w starożytności lustra były wykonywane z zupełnie innego materiału, mianowicie z brązu. W tafli wypolerowanego brązu przeglądały się starożytne Greczynki podczas porannej toalety. Jak wyglądały te przedmioty? Jaką pełniły funkcję? Jaką miały symbolikę? Zapraszam do wysłuchania opowieści o lustrach greckich, które są prezentowane na wystawie czasowej w Muzeum Uniwersytetu Wrocławskiego.
Lustro ręczne reprezentuje najstarszy i najpowszechniejszy typ zwierciadła znanego starożytnym Grekom w użyciu już od epoki mykeńskiej. Lustra takie wykonywane były na ogół z jednego kawałka blachy brązowej i składały się z okrągłego dysku, wypukłego i wypole, wypolerowanego z jednej strony, tej, która służyła do przeglądania się, oraz prostokątnego podłużnego uchwytu zakończonego okrągłym elementem z pętelką. Ta pętelka służyła do zawieszania lustra na ścianie wtedy, kiedy nie było ono w użyciu. Lustro, które widzimy na wystawie, powstało pod koniec szóstego wieku przed naszą erą w warsztatach Koryntu. Korynt był jednym z najstarszych i najważniejszych greckich ośrodków brązowniczych, ulokowany na Peloponezie. Lustra ręczne wymagały trzymania, stąd ograniczały możliwość użycia rąk przez użytkownika, który mógł do czynności toaletowych, takich jak czesanie czy wykonywanie makijażu, używać tylko jednej e, dłoni. Znacznie wygodniejsze w użyciu, choć bardziej kosztowne, były lustra kariatydowe. Lustra takie mogły stać, e, to też nie wymagały angażowania żadnej z dłoni, pozostawiając obie do dyspozycji użytkownika w trakcie wykonywania czynności upiększających. Figurka kobieca, która służyła jako podpórka dysku, nazywana jest kariatydą, stąd nazwa używana powszechnie na tego typu lustra, zwierciadła kariatydowe. Identyfikację postaci kobiecej z Afrodytą potwierdzają także wizerunki zwierząt użytych w dekoracji dysków luster kariatydowych. Są to najczęściej kogut, symbol męskiej witalności, czy zając, symbol płodności i pożądania, kojarzonych z Afrodytą. Zające pojawiają się na dyskach luster kariatydowych, najczęściej ścigane przez psy myśliwskie. Były w starożytnej Grecji łapane żywcem, ponieważ podobnie jak koguty stanowiły najpowszechniejszy dar wyrażający miłość. Stąd ich powiązanie z Afrodytą. Trzeba również pamiętać, że także lustro było atrybutem tej greckiej bogini miłości. Lustra kariatydowe mierzyły na ogół od trzydziestu pięciu do trzydziestu dziewięciu centymetrów wysokości, aczkolwiek zdarzają się również egzemplarze o wysokości nawet czterdziestu ośmiu centymetrów. Te ostatnie są jednak bardzo rzadkie. Ich obecność w domu była świadectwem bardzo wysokiego statusu majątkowego właściciela lub właścicielki. Kiedy nie były w użyciu jako przedmioty toaletowe, służyły jako ozdoby. Lustro kariatydowe, którego część stanowiła figurka kobieca prezentowana na naszej wystawie, powstało około czterysta sześćdziesiątego roku przed naszą erą w warsztatach Sykionu. Był to drugi obok Koryntu ważny ośrodek brązowniczy starożytnej Grecji. Lustra kariatydowe wychodzą z użycia pod koniec piątego wieku przed naszą erą, zastąpione przez tak zwane lustra pudełkowe, przypominające współczesne puderniczki.
Fragmenty greckich luster, zarówno ręcznych, jak i stojących, można zobaczyć na wystawie czasowej pod tytułem Antykomania – dziewiętnastowieczne kolekcje starożytności, która jest prezentowana w Muzeum Uniwersytetu Wrocławskiego do piętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Wystawa obejmuje szersze zjawisko, jakim była ogólnoeuropejska moda w dziewiętnastym wieku na gromadzenie starożytnych artefaktów. Gromadzono wówczas wszystko to, co pochodziło z czasów antycznych, począwszy od wielkogabarytowych rzeźb, a skończywszy na niewielkich grotach strzał. Na wystawie można prześledzić to zjawisko i przekonać się, że gromadzono wówczas nie tylko dzieła sztuki, ale także rzemiosło artystyczne, takie jak między innymi brązownicze wyroby z toaletki starożytnej Greczynki.